Kolejne auto dołącza do naszej oferty. Jest to Honda Civic z 2008 roku produkcji z silnikiem benzynowym o pojemności 1.8 o mocy 140 koni mechanicznych, połączony z manualną skrzynią biegów. Civic do tej pory przejechał 176 tysięcy kilometrów i jest to przebieg w 100% potwierdzony. Więcej na temat aktualnej oferty znajdziecie w opisie poniżej tej prezentacji.